Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj herbatką zaczynamy dzień, a nie kawką. I słuchajcie co? Kolejny dzień budowy sklepu pszczelarskiego w Wąchocku. Tak to wygląda z zewnątrz mniej więcej. Już Wam pokazuję, jak to wygląda ze środka. Ze środka wygląda tak to pięknie. O, proszę bardzo. Czekamy na ekipę i do roboty. Znaczy, kto do roboty, ten do roboty, nie? <laughs> No i co, moi drodzy? Trzeci dzień i sklepik. Odejdę trochę dalej. Trzeci dzień i sklepik właśnie jest skończony. Pokażę Wam tak. Taki piękny sklepik, słuchajcie. Obejdziemy sobie dookoła, zrobimy sobie taki opening sklepiku. Tutaj na tej ścianie jakby zdecydowaliśmy się, że nie będzie żadnych okien, bo od środka będą stały regały. Będą takie regały przylegały i nie chciałem jakby właśnie, żeby mi to przeszkadzało. Tak, no bo bez sensu mieć okno jakby, a przed oknem regał. Tutaj klimatyzacja, rynienka, okienka i lecimy, słuchajcie, do środka. Wam pokażę, jak to w środku wygląda. Jeszcze musimy ogarnąć podłogę. Zaraz będziemy jechać do Castoramy, ogarniać tam temat podłogi. Farby jakiejś takiej do betonu, posadzkowej i w ogóle. O, klimatyzacja sobie chodzi.